Cops and Robbers. Policja versus złodzieje. Witam was bardzo w kolejnym odcinku tej oto serii. Niestety nie jestem w stanie określić, ile zostawiliście łapek w górę, ponieważ algorytm YouTube'a, jakby można powiedzieć, usuwa mi liczbę łapek, przez co jest jedna w dół. Yy, YouTube, możesz to naprawić? Więc dzisiaj sprzeciwmy się YouTube'owi i zostawmy tu ponad siedem łapek w górę i przez... żeby sprzeciwić się YouTube'owi oraz jemu algorytmowi. Ale już nie wliczając to, jeśli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie cztery łapki w górę. To na pewno pojawi się kolejny odcinek. No i co? Zaczynajmy! Witamy z powrotem więzienie. Już to jest chyba czwarty odcinek i... Czwarty odcinek, którym polega na to, że siedzę w więzieniu. Ale nieważne. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Caps G T A... G T A? Jakie G T A? Minecraft Cops and Robbers. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie kolejny odcinek tej serii, cztery łapki w górę i będzie kolejny odcinek. No i siedem łapek w górę, żeby sprzeciwić się algorytmowi YouTube'owi, YouTube'a i żeby pokazywał mi łapki na filmach. Bo to jest powód, dlaczego y, czasami zawsze widzę pod moim filmem jedną łapkę w górę. A jak patrzyłam parę minut później, było trzy przed, przed. A potem patrzyłem i była jedna. Więc przeciwmy się algorytmowi YouTube'a, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Tylko żeby znów się tak nie stało, że stracę nagle kanał. Ale nie wliczamy to do tej sytuacji. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Zostawcie łapkę w górę, oczywiście też dla zasięgu. Zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, a ciekawią cię moje filmy. No i zostaw dzwoneczek, żeby nie, po nie pominąć powiadomień na temat moich odcinków. No i zapraszam do social mediów, których macie w opisie, innych kanałów, Kryser dwa, Kryser Live, yy, do Darii na przykład też zapraszam, na Ekipę Extreme zapraszam, ponieważ tam pojawiają się ostatnio też filmy. No i co? Zaczynajmy dzisiejszy odcinek. Dobra, panie, panie, już mówię to któryś raz, ale wypuszczaj mnie. Zaczynamy więc, oh yeah, a, nic nie mówiłem też, bo też nic do tej pory nie dodałam. Jeśli macie propozycję, co dodać ogólnie, to daj, dawaj to znać w komentarzu, czy jakieś, jakieś nowe zadanie, na przykład drwalstwo, żeby niszczyć drzewo. Ja oczywiście to dodam na dniach. Ym, czy jakieś inne tajne przejście. Myślałam też o taką osobą, że jak jej coś załatwisz w więzieniu, to ona ci sprzeda pewną rzecz do pokonania osób. Więc może być to ciekawe. Myślę, że dzisiaj yy, nie będziemy na razie zabijać Fajtusa. Może kilofa zdobądźmy. O, to będzie mój cel, zdobędź, zdobycie kilofa. Siema, siema, policjancie.
Biorę sobie kilofa i będę to niszczył. Dobra, jestem z powrotem, bo musiałem resetować ogólnie świat. Dobra, robimy to, co miałem robić. Czyli zbieramy sobie cobblestone'a. Zresztą jak widzicie, bo mam czat pusty. Bierzmy sobie trochę tego kobla. No masz, masz, masz. Gościu dziesięć kobla, bo zapomniałem kopii zrobić i gram na kopii aktualnie. Odłożyłem kilof, eluwa, eluwa, trzy dwuzeruwa. Okej, myślę, żebyśmy się udali po elytrę. Witam pana konduktor. O, właśnie, widzicie tutaj tego typka? Właśnie to miało polegać tym dealerem. Ej, tu też, bo tu chyba też kiedyś postawiłem policję ogólnie. <laughs> O! Jezus Maria, się wystraszyłem! A! Zrąbałem pierwszą próbę, świetnie, super, brawo ty, Kryser. Ym... Yy, druga próba. Kolejna próba. Aktualnie wychodzę już z więzienia. Mam easy włączone, mam easy włączone. Zdenerwowałem się. Świetnie. Chcecie zobaczyć krótszy odcinek dzięki mnie? To miło wiedzieć. Mądry ja jestem. Wolę zdobyć nóż kultural... O, tu wstawkę ogólnie. Tu ogólnie, patrzcie, tu wstawkę nagrywam ogólnie do odcinka. Dobra, weźmy sobie żarełko. Myślę, że nam starczy, ale my idziemy do kuchni. Świetnie, samoloty latają. Czemu muszą latać? Zawsze, a latają. Ja teraz nie powiedziałam przekleństwa, tylko powiedziałam Q. I dalej nie powiedziałam, więc nie macie mi do zarzucenia, że przeklinam. Panie, ja se wezmę to mięso, a ci zrobię nowe. Idę po węgiel, żeby dołożyć do pieca. Oczywiście zabieramy węgiel i zabieramy nożyk. PogJump. Tak to się robi. Mm. Dobra, pa, jakie świeżutkie nowe mięsko. Widzisz, jakie piękne, świeże. Ty widzisz? A, go nie mogę bić. Dobra, zrobiona robota, kierowniku. Idę odłożyć węglucha i lecę sobie dalej. Eluwinna. Eluwinna gościna. O, zapomniałam otworzyć. Super. Yy, świetny jestem. Serio robi się noc, ale wam się nie wydawało, że się robi noc. To tylko tak ekran się ściemnił, zwiesiło mi przez chwilę Minecrafta, ale już jest luzik. Zwiesiło mi, więc nie mam się czym przejmować, moi drodzy, oczywiście. Bo jest piękny, słoneczny dzień, bez deszczów. Ogólnie, od kiedy pamiętam, nigdy chyba w tej serii jeszcze nie padało. Tak, serio, w tej serii jeszcze nie padało, nie padał deszcz. Ciekawe, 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 ciekawe. Zanim on do nas przyleci, to ja go zamorduję pierwszy.
No pięknie, pięknie. Tym razem nie dał mi rady. Tym razem rady nie dał. Siema, ja byłem u kolegę odwiedzić. Ja byłem kolegę odwiedzić, mi tu proszę nic nie zarzucać. Świetnie, zombiaki się respią. Możemy je zobaczyć, nie zobaczymy ich. Zombiaki się respią, świetnie. Nie ma jak to respiące się moby. Super, super po prostu, super. O, zaobserwujcie, jak świetnie działa mój Minecraft. Muszę chyba tam też oświetlić, bo chcesz, żeby niknęło ci, że zjadłeś, a tak naprawdę ci nie niknie. No i to tak jest durna trochę. Więc wiecie. Idziemy, idziemy, idziemy. Nikt nie patrzy. Ta, spadli! Tak jest! Brawo, muzyczka. Tu, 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 tu. Muzyczka szczęś... szczęścia. Moi drodzy, mam pomysł. Yy, jak zostawicie pod tym filmem, jeśli, jeśli, zróbmy taką rzecz. W następny odcinek, jak zostawicie te łapki w górę, jak przejdę próbę jakąś, jakąkolwiek, yy, tańczę. Tańczę This is Fortnite, ok? Tak zróbmy, ale próba zaliczona, więc przejdźmy do trzeciej próby. Nie wiem, kto to montuje, ale panie montażysto, jeśli ty to montujesz, poproszę cię o jeszcze jedną próbę. Dasz mi jeszcze jedną próbę, panie montażysto? Jeśli oczywiście to będziesz montował, bo mogę ja to montować. Ale jeśli będziesz to montować, to weź tu, daj mi jeszcze jedną próbę dorzuć. Co ty na to? Wchodzisz w bazę? Dobra, kolejna próba. Kolejna próba, moi drodzy. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, co teraz? Jaką można zróbmy taką ucieczkową? Tylko zdobyłbym tutaj pistolet. Yy, będzie to pistolet bym zdobył. Siema, siema. Siema. <laughs> Dobra, nieważne. Ym, idziemy teraz sobie tu. Wodę gdzieś słyszę. What the f... Już wszystko wiadomo, po, pod tym jest jakieś w kopalni jakieś źródełko lawy. Nóż, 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 bo ja bym chciał znów nóż. Witam pana policjanta bardzo serdecznie, oczywiście. Gdzie ja tu słyszę zombiaka? Świetnie. Ogarnąłem już to, jestem z powrotem. Nie włączyłem, a nie, już włączyłem easy. Wezmę sobie chlebka. Tak, zrobimy niekulturalnie oczywiście. Tu mamy, co tu możemy przepalić, dać mu. Weźmy te steak. Nowo przepalmy.
Pewniku, ja tutaj przepalę sobie steczka. Okej. Idziemy po nóż, po nóż, po nóż, po nóż. Znaczy po węgiel oczywiście idziemy, ale nóż weźmiemy sobie przy okazji, a czemu by nie? Dobra, pyk. O nie, to musimy jakoś oddzielić. O, jedno mięsko. Dobra, jeszcze jedno. A, dorzucę węgla, czemu by nie? Dobra, idę odłożyć węglocha. Tutaj mam trzy mięcha. Dzięki wielkie. Ja już żegnam się. Dobra, w takim razie już wychodzimy z kicia. Mam, znaczy, Boże, nie wychodzimy oczywiście z kicia. Dobrze, że nie widział, bo jeśli zobaczy jakiś policjant, że coś mamy nielegalnego, możemy uznać, że próba jest niezaliczona. I latają samoloty. Jasna cholera. Dobra, widzowie, to musi być szybka akcja. Szybka, szybka, szybka akcja. Szybka akcja. Tu, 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 tu. Dobra, pięknie. Patrzcie, on chce zareagować na mnie. Haha. Ale nie ma naboi. Haha. Dobra. Uciekamy z kicia w tym momencie. Czemu ja strzeliłem? A, dostałem touchpada. Nieważne. Przeładuj, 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 przeładuj. Teraz zrobimy zamieszanie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kurde mać. Nie tutaj, nie tutaj. A, to tutaj. Pięknie. Pięknie, Kryser, to zrobiłeś. I Jasper! Yeah! Krzyki dzieci, yeah! Jasper! Jasper? A kto to był? A, to był z tego. Dobra, nieważne. Uciekłem z więzienia, to jest najważniejsze. Uuu, yeah! Oh, yo, yeah! Uciekłem z kicia, więc panie i panowie, czwarta próba. Jeśli pan montażysta to montuje, to od pana montażysty mamy drugą próbę, znaczy czwartą próbę. A jeśli to montujesz, panie montażysto, dzięki ci wielkie za tą ostatnią próbę. Dobra, przejdźmy do kolejnej próby. Zapomniałam powiedzieć, że to próba z T N T, więc lecimy na próbę z T N T.
Kolejna próba w takim razie. Więc lecimy. O, coś mi zlagowało. Nieważne, nieważne, nieważne. Dobra, lecimy na kolejną próbę, tak jak mówiłem dosłownie przed chwilą. Lecimy, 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 lecimy. Ale zaczęło mi słońce nawalać. Kurde. A się robi noc. Wcale żadna noc się nie robi. Przecież dopiero dzień się zaczyna. Dobra, yy, do kuchni, do kuchni, bo musimy zdobyć nóż. Więc siema, witam cię, portierek, z powrotem. Sorry, że tak kulturalnie wchodzę, ale bierzemy mi cicho. Dobra, weźmy coś innego, zróbmy nie cały czas tą gównianą wołowinę. Weźmy sobie rata, zróbmy. Tylko muszę talerzyki znaleźć, w, zrobić magiczną mocą. Talerzyki muszę wziąć. Dobra, więc są już talerzyki. Tutaj o, Rabbit się ugotował. Panie, już Rabbit jest, tylko dorzucę węgle, żeby na później było. Wiesz, jak to jest. Więc teraz tak, dorzucamy węgla, no i to tyle. Eluwa. Harl, Harley. Nara. Dobra, mam więc nóż, ale nie mam jedzenia, to jest... Wszystko mamy, ale jedzenia brak. Świetnie. Okej, dobra, mam jedzenie w takim razie, więc lecimy. Dobra, lecimy do wojskowego. Okej, wojskowy będzie... No wiadomo, jest, jest tam, gdzie wszystkie inne moby. Easy włączone. O, mam nadzieję, że nie widział, bo miałam nóż w ręku. Sobie. A, ta dźwignia z poprzedniej próby, to się nie liczy. Więc y, siema wojskowy, ale dytasz. Au, ale mi cios zadał w ogóle tego. Dobra, robimy rozróbę tam. Efekty dodajemy. Du, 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 du. Du, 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 du. Dobra, rozruba, panie i panowie. With you gentlemen and rozrubes. Ja mam dobry... Yy, widzowie, ja mam dobry pomysł. Kuwa, czemu nie mogę wejść? Dobra, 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 wchodzę, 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 wchodzę. Na początku muszę się pozbyć pewnego frajera. Pięknie, o, nie mam kilofu, no super. Pyk, pięknie i robimy ter... Na koniec tak, pyk, pyk, pyk. W zasadzie już uciekłem z więzienia, ale... Taki finał. Z... Odpalimy se tentę.
Bąsia i uciekłem, więc próba udana, jak widzicie oczywiście, więc co? Nie wiem, czemu tak zrobiłem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dziwny jestem. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Zostawcie cztery łapki w górę, jeśli chcecie kolejny odcinek tej serii. Mm, może już nie będę się przełączał na wielką specjalnie kamerę. No i co? Zostawcie łapkę w górę. No i co? Trzymajcie się, na razie, no i cześć!